W dzisiejszym materiale paczka dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus, do tego paczka za codzienne logowanie, które warto robić i już zmienili, że za- jest tylko jeden brązowy piłkarz, także bez przedłużenia zacznijmy od tej paczki. I kurczę, może coś, o Jezus, jak Hiszpania i co z tego. Naprawdę, Al Nassr dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus to jest osiemdziesiąt pięć. No nie powiedziałbym, że to jest najlepsze, to nas spotkało w życiu. Trzy karty wyżej osiemdziesiąt trzy, tak to reszta osiemdziesiąt trzy plus. Chociaż też bez duplikatów. Ale to za dużo nie zmienia w naszym życiu. A tutaj mamy Akanji chyba, tak? Tak jest. Nie najlepiej. No te paczki, umówmy się, nie są najlepsze. Czy coś się ciekawego pojawiło? Dobra. Zobaczmy. Nie, to już było, to już było. Jest właśnie to. Wyzwanie ci przepalać osiemdziesiąt trzy skład i jednego informa, więc nie ma w sumie takiej tragedii. Do tego mamy podwójne ulep-, ulepszenie osiemdziesiąt jeden plus i jedenaście kart piłkarskich zwykłych za jedną kartę osiemdziesiąt pięć. Także to jest... Kurczę, no nie wiem w sumie sam co o tym mam sam. Okej, więc mamy pierwszego przeciwnika w tym odcinku. Polonia F C. Zostawcie lajka, zostawcie suba, pamiętajcie, że jest daily, daily, gdzie nie są filmy, tu jest pięciu obrońców. Ale cały złoty skład, to też w sumie ciekawe jak na ten etap gry, ale takich się w sumie boję najbardziej. U, Griezmann! Ale tutaj balans ciała. I wszystko, kurczę, wleciał Tomek. Griezmann. Fineska pod poprzeczkę. Mamy dwa zero. Rashford. Mamy trzy do zera. No przeciwnik może ma piątkę obrońców, to już chyba kończy to spotkanie. Tak jest. Okej. Mamy drugi zespół. I tym razem no już mamy karty specjalne, ale gościu gra Puyolem, jeszcze tam ma Pilon, Prince Doku, Haaland na napadzie. Także ciekawe, ciekawe. Dawaj, dawaj, dawaj. W końcu. Gol taki. No nie, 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 nie. No, ja pierdolę. Nie, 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 Erling, Erling. No jaki on taki s-, nie wiem.
O, i to też jest gol. Tak z ciekawości zastanawiam się, czy czy na przykład jest coś takiego jak hak na speeda? Czy jego pi- piłkarze są szybsi niż powinni, bo powiem tak, że no... No, dobra, nieważne. Jakby jakbym podał normalnie, to może by nie było. Dobrze, lewy! Jeszcze jesteśmy w grze. Tak! Rashford! W końcu. Jaki jest wynik w tym momencie? Okej, Robercik. Ta, Robercik. Zwykły złoty Rodri. Ma czterdzieści tempa. Ale Son! Son! cztery trzy. Tu szybki dojazd. Żeby nie mógł se z kick-offika strzelić. I my lecimy z kontrą. No prawie z kontrą, bo przecież nogi się wystawiają same. No koniec, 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 koniec. Dobra. No, ty mówię Cancelo. Okej, tu piłka się odbiła. No, no, no. Uczciwy gol, uczciwy, nie ma co mówić. No złotego Harry'ego Kane'a wpuszczał przecież. Co jest, kurwa? No przecież... Dobra, powiem tak. Nie, najgorsze, że tu nawet nie można zreportować kogoś. A jestem przekonany tak na dziewięćdziesiąt procent, że gościu jest cheaterem. Ja pierdolę. Moi drodzy, Jan Raz wpuszczony na boisko przed chwilą. No, Ruben Dias cały mecz będzie szybszy od niego, tak? Nie. Oh. No i karne mamy. A, czekajcie, bo tu Odegaard. Dobra, chociaż tyle nie trafił. W końcu już myślałem, że naprawdę porażka z kimś takim to będzie... Ale naprawdę dziwnie, dziwnie grał i dziwny skład strasznie miał. Łuki do łuki. Znów ten Ruben Dias. Okej. No taki mieszany skład, ciekawe. Rashford. Podanie. Griezmann, Wineska, no oczywiście, panie Griezmann. Ciekawe, że w tym meczu Leo już nie ma problemów z wyprzedzeniem kogokolwiek.
Że piłka sama się nie odbiera. Do tego mały niuans do poprzedniego spotkania. Po zakończeniu wywaliło mi grę i pokazało, że anti-cheat coś, coś, coś nie działa. Także no powiem wam, że coraz bardziej, coraz więcej cheaterów, bo to już drugi raz miałem coś takiego. A ja nie mam żadnych cheatów, co widać po moich wynikach i po mojej grze. Więc no to ktoś musi mieć. No bo co by... O Jezus, o Jezus. No tutaj, tutaj, tutaj to no nie zagrałem najlepiej, moi drodzy. Chociaż może, może nie, może jednak wyszło trzy zero. Czemu teraz jest trzy zero, a w poprzednim meczu były takie ciężary? Ze słabym, który miał dużo gorszy skład. Kurde, i teraz nie wyjdzie. Griezmann. No to trochę przesada, tam już mnie trochę popierdoliło. Ale no mamy koniec tego spotkania, także czas na ostatnie spotkanie w kwalifikacjach. Śnieżynka, La Masia. Czy będzie zatem ktoś z Barcelony? Okej. Powiem tak. Bardzo średni skład, bardzo średni, nawet bardzo słaby skład jak na ten etap gry i to jest właśnie najgorsze w tym wszystkim, że tutaj mogą się dziać różne rzeczy, zgadując, znając tę grę. Albo ziomuś jest koksem, albo kurczę. No zobaczymy. Na razie Rashford! Griezmann. Ale położył tam Tomoriego. Oj, dwa do zera. Na klopa ciśnie. To jest niesamowite. Cholerny kurczak z maka, mamy trzy zero. No i mamy jeszcze pierwszy quest, no pierwszą paczkę z karnetu, także to też możemy sobie obczaić. Sześć questów to jest spakowane, bo tyle ich nie ma. Ale coś dziwić. I jej. Zacznijmy od, która to była niewymienna? Ta była niewymienna. Zacznijmy od tej, potem te trzy wymienne otworzymy. Kurwa, było czarne, myślałem, że coś ciekawego, to jakiś kasztan. Czemu on ma, czemu zbugowany? Przecież myślałem, że jesteśmy zarobieni. Niewymiennej paczki. A tu mnie rozczarował człowiek. No nic. Lecimy dalej, to jest mega paczka na początek. I tu mamy Brazylia, S P D Casemiro może? Oczywiście, że nie Casemiro, Fernando. Bo to nie dadzą zarobić pieniędzy. Tak.
Okej, mamy jakąś tutaj paczuszkę jeszcze i to na Quixel. Da tam zarobić kabony, mamony. Ciekawy w ogóle z tego filmu. Jest całkiem długi. Niemcy P O to już też nic dobrego nie może być. Niemcy nie mają chyba żadnego fajnego walkoutu. To jak Hiszpania. W sumie poza, poza Francją, Holandia, a ajajaj, co to za gówno. Kluivert siedem siedem. I mówi się, że, że nie warto było się, no i Niemcy, bra, może Neuer chociaż. Nie, Chelsea to jest kobieta. Berger osiem cztery. Może chociaż Mendy. To nikt nie ma Mendy'ego. On już nawet nie kosztuje tyle siana, ale to i tak nigdy nie jest Mendy. Czemu? Nie wiem. Nie wiem, ale się domyślę. Czy są jakieś kolejne popierdolone paczki? No jest coraz więcej. Tym jeszcze mamy dwóch bohaterów osiemdziesiąt sześć plus. Dwóch dynamicznych duetów. Okej. A tutaj co? A tutaj macie człowiek player picka. W sumie. A jak jest jedna karta, są tutaj dwie karty. To nie wiem, no to jest tak. Pierdolona ikona. dwadzieścia kart. No powiem tak. Odpięli wrotki. Całkiem nieźle, mam dzisiaj Black Friday. A tutaj mamy... Nic ciekawego, znów na czarno się zaświeciło. Już myślałem, że coś fajnego. Nic, moi drodzy. Ja się wami żegnam tym pięknym akcentem. Jeśli wam się spodobało, zostawcie lajka, zostawcie suba. Tutaj mamy jeszcze trochę tych monet w sumie na tej liście transferowej.